Ja jestem Kht Amber i zapraszam Was do oglądania. Od niedawna zaczęłam robić sprzęt dla hobby horse'ów na zamówienie. Więc jeśli chcia- ktoś chciałby kupić, to yy, niech napisze w komentarzu. Ja dam mu numer do mojego telefonu i skontaktuje się ze mną na WhatsAppie. Sprzęt jest niedrogi, dobrze wykonany. Ja wam pokażę. Tutaj zrobiłam taki uwiązik, tylko trochę cienkiego czarnka dla Amber. Jej tutaj uwięzię. Przywiązałam już Amberkę. Teraz tylko wezmę sprzęt. I zaczniemy ją czyścić. Teraz yy, podczepimy jej, przy, przyczepimy jej wodzę. Nie umiem się dzisiaj wysłowić jakoś, więc przepraszam. Przyczepimy jej wodzę. Dobrze. Jest zimno, ba- i to nawet bardzo. Więc nałożymy jej dzisiaj dereczkę. Potem może będę robić dla niej napierśnik, więc może nagram tutorial albo chociaż shortsa, jak, jak go robię. Amber, posuń się. Robię sobie. Ogólnie to z tym sprzętem dla hobby horse'ów to zacznę robić dopiero jak przyjdzie mi zamówienie tych rzeczy. Wyszliśmy już z Amber na plac. Ocknęła się trochę. Dawno już nie byliśmy na placu. Byliśmy tylko na hali, bo było niestety bardzo zimno. Tego nie byliśmy. Zaczynamy od wstępu, wstępiku.
Ale tak jest mi zimno. I to bardzo. O Boże. Na razie będzie taki luźny trening. Ponieważ Amber już dawno nie skakała. Może jutro na niej poskaczę. No, może jutro. Dzisiaj sobie ją trochę może polążujemy. W drugą stronę. To jest tempik. Dobra. Idę po kordeo z powrotem. Mamy tu już kordeo. Jest tylko postępować. On teraz chce wyrywać do, wyrywać do przodu. Się mi bryknęła. Więc jeszcze nigdy nie jeździła na kordeo, to jest jej, pier jej pierwszy raz. Ale tak jest dobrze. Dalej mnie nie wywaliła. Więc dobrze. Znowu mi bryknęła. Ona teraz na kordeo widzę, że jest bardzo nieposłuszna. Ale spróbuję. Robimy woltę. No, bryknęła trochę. Ale to nic. Każdemu się zdarza. Zatrzymała mi się, mi się teraz, ale już idziemy. Zobaczymy, jak będzie w kłusie. No i...
Amber. Jestem nowym na kus na akordeon wezmę sobie bacika. Ale nie chce mi ruszyć. Kus. Dobra, ruszyła. Galopu dzisiaj nie będę robić. Teraz przechodzimy do stępa.